Dzień dobry, dzień dobry, tu Ania Protas. Właśnie szykuję się do live'a z Wami, ale pomyślałam, że od razu tutaj kliknę i zrobię tak, że Wy też będziecie się ze mną szykować. A przy okazji pokazuję Wam stosowanie miejscowe. Natarłam sobie na nadgarstki taką mieszanką Clary Calm, kobiecą mieszanką na równowagę, na spokój, na równowagę hormonalną. Odkładam i chcę Wam jeszcze pokazać tak szybko, bo przedwczoraj mówiłyśmy o stosowaniu aromatycznym olejków. Odkryłam ostatnio na AliExpress takie drewniane sztyfty do nosa. Jak wpiszecie sztyft do nosa drewniany, jest fajny, no bo drewniany, naturalny. Tam jest w środku taka gąbeczka, którą się nasącza. Ja mam tu oczywiście miętę pieprzową, która mnie pobudza, energetyzuje, dodaje takiego flow, jak ja to mówię, lubię to słowo flow, takiego przepływu i połączenia ze sobą. A dzisiaj przychodzę do Was z doustnym stosowaniem olejków, czy też wewnętrznym. I już Magda zrobiła dla Was cudownego, długiego live'a przepełnionego wiedzą i inspiracjami, do którego Was odsyłam. Natomiast ja dzisiaj z taką krótką tylko inspiracją, tak naprawdę z przepisem na olejkowy miodek. Dzisiaj postanowiłam przyjść do Was z takim praktycznym zastosowaniem, bo każde tak naprawdę zastosowanie jest praktyczne, ale chcę Wam zdradzić mój tip na drapanie, pieczenie w gardle. Jak tylko u kogokolwiek z rodziny się pojawia, słyszę, mój synek wrócił właśnie ze szkoły i się tutaj rumor zrobił mały w korytarzu, ale mąż tam się nim zajmie, a ja Wam szybko powiem, jak radzę sobie ze swoim jakimiś dolegliwościami gardłowymi i też jak dzieciom przemycam, wiecie, miodek. To jest, słuchajcie, no miód, po prostu miód, jaki akurat miałam, chyba rzepakowy. Potrzeba go tak naprawdę pół, zobaczcie, już zużyliśmy, pół, było go pół. Ja Wam tam wrzuciłam już od razu w przepisie. Właśnie, Kasia pisze, że są opisy. Przepis na ten miodek jest tak naprawdę też trochę improwizowany, wiecie, bo ja też do tego Was zachęcam, żebyście eksperymentowali. Ogólny przepis wrzuciłam, ja go mam też tutaj na tej etykiecie, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale po 8 kropli jest Beginner's Trio, 8 kropli, czyli lemon, peppermint, lavender. My w skrócie na te trzy olejki mówimy Beginner's Trio, więc lecicie po 8 kropli do połowy, tak naprawdę, no powiedzmy połowa szklanki, nie? Taka połowa szklanki miodku, połowa tej buteleczki tutaj było. Słoika, przepraszam, to nie butelka, tylko słoik, nie? Więc połowa słoika i po 8 kropli Beginner's Trio, plus słuchajcie, tutaj 8 franka dodałam, 8 Onguarda. A jeśli nie macie na przykład Onguarda, to możecie dodać kroplę cynamonu, kroplę goździka i na przykład 3 kropelki Wild Orange, czyli dzikiej pomarańczy. Tak opcjonalnie to napisałam, no nie? Ale można też sobie jeszcze dodać, wtedy on jeszcze bardziej będzie pikantny. Magda mówiła o tych gorących olejkach dzisiaj. One same w sobie są gorące, jakbyśmy go dali na język, no to nie radzę. Ale taki wymieszany i to wszystko po prostu mieszam, mieszam. Pokażę Wam, zademonstruję nawet. Tutaj mam, wiecie, taką łychę specjalnie <laughs> długą wzięłam. Ten miodek mój już jest wymieszany, ale nic nie zaszkodzi, jeszcze go tak, wiecie, wymieszać. I pamiętajcie, ja biorę sobie tyle, co wiecie, na czubek. Tutaj mam w przepisie, że łyżeczka co 3 godziny. No to tak, wiecie, ale jak się co pół godziny weźmie na czubek łyżeczki, to też się nic nie stanie. I demonstracja. <laughs> Wiecie, bo czasem to się wydaje takie oczywiste. No jak to zażyć miodek? No po prostu oblizujemy łyżeczkę, tak jak ten Kubuś Puchatek. Ja o Kubuś Puchatku i Kasia Kwiatkowska do mnie wpadła tutaj na live'a. Moja inspiracja od ostrego miodku. Kasia mówi ostry miodek na niego. Kasia, opowiadam o twoim ostrym miodku. Kasia tutaj dodaje chyba właśnie pomarańczy też sporo. Zrobiłam miks różnych olejków, bo tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy używali tego, co mamy w domu. Jak macie tylko Beginners Trio, to zróbcie z Beginners. Jak macie tylko cytrynę, to krople cytryny dodajcie i zobaczcie. Miodzio. Po prostu miodek miodzio. Zakręcam go. Pamiętajcie, żeby nie używać tej samej łyżki drugi raz. Tutaj w środku jest czysty miodek z czystymi olejkami i można go użyć. Może kolejna osoba go użyć. Dobra, słuchajcie, o, tu ktoś już się próbuje włamać do mnie, ale ja mam zamknięty pokój. Dobra, kochani, to tak szybko jeszcze z takich praktycznych tipów i porad. Magda mówiła bardzo dużo o potrawach i o napojach. Ja w skrócie też Wam wypisałam, wiecie, tak żebyście mieli to tak zebrane w taką esencję, pigułkę, żeby też eksperymentować do zup, do sosów, do wypieków, do co tam jeszcze, do lukru, do polewy można Wild Orange dodać, do oliwy. Zróbcie sobie taką oliwę. Święta pachnące olejkami. Magda mówiła o tej grupie, ja zaraz Wam wrzucę jeszcze linka. Skakujcie, tam jest mnóstwo przepisów na wspaniałe prezenty, które można zrobić do it yourself dla kogoś. Jeśli chodzi o napoje, to najprostszy sposób, kropla do słoika z wodą albo z herbatką. Można dodać OnGuard, można dodać do kawy pomarańczkę na przykład, przetestujcie. Można jeszcze do smoothie dodać, wiecie co ja robiłam latem, no teraz to już nie jest taka pora na to, ale latem jak będzie gorąco, ja robiłam sobie truskawki, blendowałam z kroplą lime. Już Wam robię smaka na lato. I jeszcze z takich ciekawostek, co ja tutaj mam, no peppermint z kakao. Musicie wypróbować. Kropla mięty pieprzowej do ciepłego kakao. Też pamiętajcie, nie do wrzątku wlewamy, tylko jak już damy radę łyka wziąć, nie parzy nas, to wtedy dopiero dodajemy olejek, żeby nam te olejki się nie utleniły wcześniej, nie straciły swojej mocy. Dobra. I zasada jest najważniejsza, mniej znaczy więcej, czyli nie używamy od razu 5 kropel do <laughs> szklaneczki, tylko nawet Magda też o tym mówiła, słuchajcie, ja się tylko powtarzam i robię powtórkę, ale wiecie, powtarzanie ma moc. Bierzemy buteleczkę, akurat cynamon mi wpadł tutaj, ale dobrze, że wpadł, zaraz coś Wam jeszcze pokażę. Łyżeczkę, tą wykałaczkę drewnianą maczamy i mieszamy sobie w napoju, czy tam w zupie i sprawdzamy smak. Jak za mało, to możemy zawsze dodać. A cynamon, słuchajcie, uratował mnie ostatnio. Naprawdę miałam mega problem z aftą. Afta takie, wiecie, w buzi nieprzyjemne, takie, nie wiem nawet jak to się nazywa, tak potocznie, no afta chyba, pleśniawka, sądzę, że to była jakaś taka grzybica jamy ustnej. Nieprzyjemna dolegliwość. Kilka tygodni mnie to trzymało i już wypróbowałam wszystkie po prostu metody i apteczne, i nieapteczne, i po prostu ból, cierpienie. No i po prostu przyszła do mnie, słuchajcie, w odpowiednim momencie ta książka. I wiecie, jakie było zaskoczenie? Otworzyłam ją, po prostu, wiecie, pierwszy taki odruch, teraz mam już zaznaczony, ale otworzyłam ją i grzybica przewodu pokarmowego jamy ustnej. Słuchajcie, odpowiedź od razu do mnie przyszła. Umieść jedną kroplę olejku z cynamonowca cejlońskiego na neutralnej tabletce lub łyżeczce oliwy i pozostaw do rozpuszczenia w ustach, najlepiej pod językiem. I ja tak zrobiłam, słuchajcie, wzięłam znowuż łyżeczkę, tylko wzięłam sobie olej kokosowy trochę i nie całą kroplę, tylko dosłownie tak, wiecie, tak tycnęłam tego oleju, żeby on, i też czułam moc, piekącą taką moc, ale przyjemne to było też, bo to było słodziusieńkie. Cynamon jest słodziusieńki. Kasia, tak, właśnie pisze, że ma przepis od Kasiulki, tak, na cynamon, na miodek i wspomagam się miodkiem podczas choroby. No dokładnie. To jest nawet, słuchajcie, to profilaktycznie też polecam. Słodzenie tak na co dzień herbatki takim miodkiem. Czyli co? Powiedziałam Wam o tym cynamonie też i jeszcze biorę do ręki ostatnia rzecz. Słuchajcie, to jest dla Was najważniejsza jakby ściąga. Ściąga olejkowa. Wydrukujcie, popatrzcie na to, rozszyfrujcie, od razu nie będziecie wiedzieć wszystkiego, no bo to tak wiecie, to nie jest takie proste. Ale najważniejsze, żebyście, ja mam tutaj <laughs> trochę miodu tego na ręku, więc nie chcę Wam tak tutaj pokazywać, ale żebyście zobaczyli, że są trzy sposoby tutaj rozpisane miejscowo, aromatycznie, wewnętrznie, czyli te 3 dni naszego wyzwania. Tutaj są jakby w skrócie umieszczone nazwy olejków. I tu, co ważne, widzicie albo czarną kropkę, albo białą. Jeśli jest biała, to znaczy, ja jak zapominam, to zawsze patrzę, gdzie jest cynamon. Jak cynamon jest biały, znaczy gorący olejek, czyli wszystkie białe kropki to będą gorące olejki. Nie jest ich dużo, zobaczcie, większość jest czarnych, czyli można bez rozcieńczania. Jak są czarne, to znaczy, że mocne stężenie można od razu bezpośrednio na skórę. A jak jest biały cynamon, no to trzeba go mocno rozcieńczyć. Tak jak mówiłam Wam, na łyżeczce oliwy, oleju kokosowego, kropelka to jest 1%. To jest bardzo fajne takie rozcieńczenie, takie startowe, wiecie, żeby sobie przetestować, sprawdzić, jak organizm reaguje. I co tu jeszcze jest ważne, że wytłuszczone są znaczenia emocjonalne. I cynamon to jest harmonia seksualna i intymność, słuchajcie, to jest mega ważny temat przy cynamonie, no nie? Ale to już nie będę się w to zagłębiać, słuchajcie, to jest dla Was. To jest dla Was po prostu tylko inspiracja do tego, żebyście poszukiwali dalej, głębiej, żebyście czerpali z tego przyjemność. Ja naprawdę dzisiaj, słuchajcie, jak właśnie chciałam dla Was znaleźć ten rozdział o tych aftach, to jeszcze mnie zatrzymał rozdział bóle głowy i migrena. I powiem Wam, że tutaj zobaczyłam coś takie zdanie, burza pod czaszką. Fajnym to jest językiem też napisane, takim ludzkim. Ból głowy, migrena, burza pod czaszką. I nie tylko chodzi o to, że wiecie, no jak boli cię głowa, to tutaj miętą się posmaruj, tylko piszę też, pij wodę, zobacz, jak się odżywiasz, powietrza, potrzeba ci powietrza, oddychaj. Tu jeszcze jest fajne, zobacz, czy na oczy zwróć uwagę, czy czasem nie mrużysz oczu, czy masz dobre oświetlenie, bo od napięcia oczu też mogą się pojawiać bóle głowy. O tej żywności, tytoń, kawa i czy się relaksujesz. Relaks, relaks. Olejki nas pięknie mogą w tym wesprzeć, żebyśmy się relaksowali, żebyśmy właśnie zadbali o swoje samopoczucie. Dobra, to tyle chyba ode mnie dzisiaj. Pytajcie o więcej w komentarzach, pijcie wodę, oddychajcie, korzystajcie z darów natury. Życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję, że byliście tu ze mną na żywo i wszystkim, którzy będą oglądali powtóreczkę. No i do następnego spotkania <laughs> na olejkowej ścieżce. Pa, pa!